Cześć, tu Magda. Jeżeli jesteście, to dajcie łapkę w górę albo serduszko, żebym wiedziała, że ktoś mnie w ogóle słucha. Dzisiaj postanowiłam zainspirować Was i przygotować indyka. Chcę to zrobić dużo szybciej niż ostatnio, dlatego że mój mąż stwierdził, że to jest za długo, 10 minut, ale okej. Przygotowałam polędwicę z indyka. Przygotowałam kiełbasę chorizo. O, cześć Dominika. Jeżeli przeszkadzają Wam komentarze, to po prostu te komentarze trzeba zrobić łapką na bok. Bo ostatnio ktoś nie widział, co ja tutaj przygotowuję, ze względu na to, że były komentarze. Przygotowałam pomidory z puszki, czosnek, ząbki czosnku już obrane, bazę warzywną, no i coś takiego mocno procentowego. To musi być taki płyn 40%. I co teraz robię? Takie piękne polędwice z indyka. Pokroję na kawałki. Czym mniejsze kawałki, tym szybciej się upieką, bo dzisiaj znowu będę grillowała. Muszę Wam powiedzieć, że ostatnio czytałam, że im bliżej posiłku, tym wybieramy bardziej kaloryczne dania. Czyli jeżeli planujemy sobie od rana i nie jesteśmy głodni, na przykład od razu po śniadaniu, to na pewno te posiłki będą mniej kaloryczne, no i nie przytyjecie tak szybko. Dobra, pokroję dwie polędwiczki. Muszę kontrolować teraz czas. Pokroiłam już kiełbasę chorizo. Też ją wyrzucam. To ja Wam pokażę. Polędwiczki, kiełbasa chorizo. I zrobię taki sos, którym zaleję to wszystko. Dodam trochę pieprzu, trochę soli. Kiełbasa chorizo jest bardzo dobrej jakości. Musicie sprawdzać, czytać etykiety, bo były w sklepie chyba było z 10 kiełbas chorizo i ta jedna, jedyna była cudowna. Niestety nie mam, nie wiem jaka to firma, dlatego że <laughs> mój mąż wczoraj wyrzucił opakowanie, bo prawie zjadł tą kiełbasę. Ale gdybym nie miała tej kiełbasy dzisiaj, albo nie wiem, ktoś Wam zje to, co zaplanowaliście na obiad, to wiecie, co można zrobić? Można zrobić tą samą marynatę do indyka, którą zrobiłam do ryby z sardynkami lub jak tam się zwie, anchois. Teraz pokroję czosnek. Czosnek również wrzucę do mięsa. Czosnku nie żałujcie, tak samo nie żałujcie chorizo, ale chorizo jest dosyć ostre, bo tam jest papryka. Ostra papryka, także soli już teraz z umiarem. Także czosnek mamy.
I teraz ten trunek mocno procentowy, obojętnie co macie, najważniejsze, żeby było 40%, może być więcej. Wlewam tutaj do moich pomidorów. Wlewam łyżkę, tak na te dwie polędwiczki to wystarczy. Dodam pierwszej bazy warzywnej. Oczywiście, żeby poprawić smak. Gdybym nie miała bazy warzywnej, aha, jedna rzecz, trzeba wziąć czystą łyżeczką, bardzo ważne. Gdybym nie miała bazy warzywnej, to włożyłabym, to jeszcze trochę, to włożyłabym na pewno rozmarynu. Ale jeżeli macie, no to super. I teraz tak, wymieszam. Baza doda tego aromatu świeżych ziół. A świeżych ziół teraz nie mam. A jak jest lato w ogóle, to użyjcie świeżych pomidorów. Naprawdę jest wtedy rewelacyjny smak. No i co? I zalewam wszystko tymi pomidorami. Wkładam potem do piekarnika na grilla. Im drobniej pokroicie, tym będzie krócej się piekło. Około 20 minut, myślę. Możecie upiec ziemniaki dla dzieciaków. Dla siebie nie polecam. <laughs> Jeżeli chcecie jakąś surówkę, to polecam, albo sałatkę, to polecam na przykład rukolę z sosem winegret. Winegret robiłam poprzednim razem, także już dzisiaj nie będę tutaj Was zatrzymywać. Czyli jakiś ocet balsamiczny, albo cytryna, albo limonka. Dodajecie jakieś słodziwo, albo cukier, albo agawę, albo syrop klonowy, cokolwiek. Dodajecie bazy warzywnej, musztardy, co tam macie i oliwa z oliwek. To wszystko. Do tego też możecie dodać oliwy z oliwek, ale w związku z tym, że ja dodałam bazy warzywnej, tam jest oliwa z oliwek, to już tego nie muszę robić. No i tak troszeczkę wymieszam. Piekarnik już jest w zasadzie u mnie nagrzany. Wkładam to do takiego piekarnika z mocnym grillem około 280 stopni. No i w 20 minut będę miała obiad. No, bezglutenowy, mięsny, pożywny, dużo białka, ale no ale co? No ale takie rzeczy jem. Jem bezglutenowo, beznabiałowo. Jestem szczupła, dobrze się trzymam. <laughs> Dziękuję dzisiaj za uwagę. Jeżeli podobało Wam się, to łapki w górę, jakieś serduszka. Widzicie, że ostatni live był w piątek, dzisiaj jest poniedziałek i też tutaj się pojawiłam. Także chyba mi się spodobało, <laughs> ale to dzięki Wam. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.